Samajro, co to ma znaczyć? A co, nie ma racji? Powiedziała coś złego? Gdyby nie poślubiła tego biedaka, nie musiałaby pracować. To się wydarzyło w pracy. Jeśli coś się stanie mojej córce, nie daruję tego Siddharthowi. Nie wiem, Raj. Rozmawiałam z Rośni, nagle zaczęła na kogoś krzyczeć, a potem się rozłączyła. Nie wiem. Zadzwoń do komisarza albo do kogoś innego. Chcę odzyskać Rośni. Nie martw się, Simran. Właśnie wyjechałem z lotniska. Mam pomysł. Spotkajmy się na komisariacie w Bandrze. Jadę tam. Do wszystkich zadzwonię po drodze. Nic jej się nie stanie, nie martw się. Dobrze. Szukamy Rośni już dwie godziny. Dokąd ją zabrali? Czy nic jej się nie stało? Nie martw się, Sid, znajdziemy ją. To wszystko przeze mnie. Gdybym powiedział jej prawdę, nie doszłoby do tego. Nie powinienem puszczać jej do pracy. Jaką prawdę? Sid, powiedz mi, o czym ty mówisz? Powinienem jej powiedzieć, że pracuję w dwóch miejscach i że ona nie musi. Rajwir, jedź szybciej. Tak. O Boże, Rośni, gdzie